Bem, witam widzowie i fani tego typu. Zjedło się obiad, widzowie fani, teraz trzeba czas pozmywać właśnie, widzowie fani. O, jak się mówi, po sobie trzeba sprzątać. Zawsze trzeba sprzątać. Podstawą tego typu. Jesteście, widzowie fani, widzę, zadowoleni, że macie co oglądać, co? Łobabę tego typu. Ale cóż, jak będziecie grzeczni i będziecie szanować, to będzie więcej. A to wszystko od was zależy, nie ode mnie, tylko od was. Jak wiecie o tym, widzowie fani, że ja się staram, wy też powinniście się postarać. Nie to, że tylko ja, bo to nie kwestia tego, że tylko ja mam się starać, wy też, widzowie fani, to jest podstawa. Logika myślenia. Wystarczy trochę pomyśleć, zrozumieć i czekać, jak się mówi, widzowie fani. A nie marudzić, o, bo takie jest nudne i inne rzeczy. Byście chcieli, żeby takie był taki jak kiedyś. Wybijcie sobie z głowy. Jak chcecie frajerów oglądać, którzy z siebie pajaców, to oglądajcie sobie. Ale ja nie, już nie ma sensu wracać. Jak widzicie, widzowie fani. Jak się mówi, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Jak się mówi, widzowie fani, kto do tyłu, ten jest frajer. Prosty. A nie, a bo takie się wypalił, inne rzeczy. Komu się wywalił, to wasza troska. Od tego zacząć. Proste? Proste. Ja wiem, żebyście chcieli, żeby takie był taki i sraki i inne rzeczy, żeby tego. Od tego zacząć po co? Po co? Widzowie fani, psy sobie opinię. I tak poprawiłem opinię, widzowie fani. Od tego zacząć.
Bo nie mówię do wszystkich. Przez niektórych nam zepsuli opinię. Nie mówię do wszystkich, widzowie fani, żebyście się nie obrazili. Bo chodzi o to, że was to rajcowało. Ale czas przyszedł. Jak się mówi, zemsty trzeba było zmienić i się zmieniło. Trzeba tu myśleć, o, tu szare komórki załączać. Od tego zacząć. Niektórzy nie potrafią szarych komórek załączyć, tylko oglądają frajerów, którzy nie, albo znowu robią to samo co kilka lat temu. A mi to zwisa. Widzowie fani. Zwisa i powiawia. Tego typu. Mi to rybka. Ja żyję tak jak żyję. Musiałem poprawić przez was. Nie mówię do wszystkich. Przez niektórych przez debili musiałem naprawiać opinię. Ci wiedzą, to wiedzą, a ci, co nie wiedzą, to już wiedzą. Proste, proste. Widzowie fani. Z czasem trzeba było wszystko to przykrócić, ponaprawiać, bo przez was to musiałem to wszystko prostować. Wasze plotkowania, wasze kierunku do nas wyzywania. Proste, proste. Tylko trzeba chcieć od tego zacząć, widzowie fani, a nie mówić. Więcej mówicie, a gówno robicie. Nie mówię do wszystkich. Pamiętajcie o jednym. Żeby nie było. Bo zaraz pomyślicie, że do wszystkich. Nie. Do tych ludzi, którzy zepsuli na opinię, ja musiałem to wszystko naprawiać. Przez takich pajacyków. Ale zobaczcie, trzeba mieć po pierwsze mocną wolę i powiedzieć stop, sorry, pierdolić takich ludzi, którzy plotkują, mam was, widzowie fani. I to jest proste, tylko trzeba chcieć iść do przodu. Tak wam powiem jedno. Kto nie rozumie, ten jest chuj, a nie człowiek. Sorry, że tak mówię, ale nie mówię do wszystkich.
Bo ja, widzowie fani, staram się z całej siły, żeby było dobrze, schludnie. I to jest podstawą. Widzowie fani. A kto nie szanuje, to niech nie szanuje. Może zrobić wypad i tyle. Prosto. Proste, proste. Tylko trzeba chcieć od tego zacząć prostować. Ja chciałem i zacząłem prostować. I zobaczcie, wyprostowałem. Tu trzeba mieć. To jest proste, tylko trzeba chcieć. Widzowie fani, uwierzcie mi to. I zrozumiałem jedno. Nie ma sensu robić z siebie pajaca, tak jak kiedyś ja robiłem z siebie pajaca, frajera, bo wy podpuszczaliście mnie. Od tego zacząć. A ja też faktem nie byłem święty, bo ja wchodziłem w to wasze zabawy, a teraz figa z makiem. Teraz to możecie mnie w trąbkę, jak się mówi, cmoknąć. Proste, proste. To jest proste jak drut. Tylko trzeba chcieć. Ja chciałem i zmieniłem. Zobaczcie. Wystarczy powiedzieć stop. Koniec tej zabawy, koniec wyturniania się. Trzeba ponaprawić, opinię naprawić i pokazać wam, że da się to wszystko zmienić. Proste. Ale dla innych ludzi nie jest takie proste, zauważyłem. Ale cóż, kto nie chce, to siedzi w tym gównie. Ja nie siedzę w gównie. Widzicie? To jest tok myślenia. Poważnego, a nie dziecinnego. Ja wiem, widzowie, ja też nie byłem kiedyś święty. Na streamach, na kanale, ale zobaczcie, poprawiłem się, stałem się z całej siły.
Bo ja powiedziałem, koniec tego wszystkiego, było śmieszne do momentu, a później to było tragiczne. Już to nie da się to opisać, widzowie fajnie. Dlatego powiedziałem, koniec tego wszystkiego. Nowe życie, nowy etap życia, inne rzeczy. Stary tagier poszedł do lamusu, jest nowy 2020 tagier. I to będę się trzymał. A ktoś nie będzie trzymał, to wiecie, no ja nie będę wam już powtarzał. Dokładnie pamiętajcie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. A to, że ludzie tam gadają o nas tego, bo im się nudzi. Im się nudzi, bo już nie mają takiej frajdy jak kiedyś. Widzowie fani. Próbują mnie podpuścić, próbują coś wykombinować. Tego, ale po prostu się nie dam wkręcić od tego czasu. Kiedy można było mnie wkręcić, a teraz to już nie. Teraz się nauczyłem jedno. Nie zwracać uwagi. No i wiadomo, do tej samej rzeki się nie wchodzi. Jak widzicie sami. Tylko trzeba troszkę sobie przemyśleć. Ja też musiałem przemyśleć przez rok. Uświadomić sobie, że nie ma sensu, bo tylko będę karmił tych idiotów takimi głupimi rzeczami. A tak to zginęły te osoby, bo ich nie karmię. Oni tam próbują mnie podpuścić, próbują coś, ale im nie wychodzi, bo ja ich nie karmię po prostu. Po prostu nie zwracam uwagi na to. Jak się nie zwraca uwagi, to oni giną. Migiem giną. Tam, no może tam taka popitolą, a zwrócą uwagę, że ja nie zwracam uwagi, to po co mamy o nim gadać, jak on nie zwraca uwagi? I giną takim sposobem. Tylko trzeba chcieć, widzowie fani.
Zrozumieć jedno. Wiadomo, widzowie fani. Każdy człowiek się uczy na błędach. Nie ma takiej osoby, żeby nie uczyła się na błędach. Nie pokażcie mi palcem. Bo ja nigdy w życiu nie wiedziałem. No i ja też na błędach się nauczyłem i powtórzyć nie zrobię. Tylko trzeba chcieć. Chcieć to wszystko naprawić, wam pokazać i udowodnić, że się chce wszystko zrobić. Tylko trzeba umieć. A ja mam mocną wolę, siłę mam, dzięki wam, widzowie fani, bo wspieracie, pomagacie, martwicie się, od czego zacząć. To bardzo się z tego cieszę, widzowie fani, że martwicie się, co się dzieje, że od kilka dni nie robił na YouTubie. Tak mówiłem, nie zawsze będę miał czas. Jak będę miał czas, to zrobię. Nie będę miał, to musicie czekać. Prosto. Tylko trzeba chcieć tego zacząć. Jak mówię zawsze, że święty też nie byłem. Pamiętacie tamte lata. A teraz się cholernie poprawiłem. Bo trzeba chcieć się poprawić. A nie tylko mówić, a nic nie robić. Proste? Proste. A mówić, a zrobić to są dwie inne rzeczy. Pamiętacie, jak powiedziałem, że się zmienię, że naprawię sobie opinię, zrobiłem. To trzeba chcieć. To jest właśnie u niektórych problemem. Ale u mnie to nie było problemu, żeby to zmienić i postanowić sobie, nie ma sensu. Bo to tylko pokażę sobie opinię, inne rzeczy. Proste, proste. Tylko trzeba chcieć. Ja chciałem i zrobiłem. Dzięki wam, widzowie fani. Trzymajcie się, bęc!